W filmie o rolnictwie Danii i Węgier wspomniałem, że gospodarka dzieli się na trzy sektory, czyli rolnictwo, przemysł i usługi. Rolnictwo zostało omówione na wspomnianym filmie, natomiast usługi i przemysł zostaną omówione na przykładzie gospodarki francuskiej. Okazuje się bowiem, że Francja to jedno z największych państw w Europie, które dodatkowo jest rozwinięte na naprawdę wysokim poziomie. Gospodarka jest tam jedną z najnowocześniejszych na świecie, a dowodem na to jest wysoki odsetek osób zatrudnionych w usługach. Bowiem około osiemdziesiąt procent osób jest zatrudnionych w usługach właśnie. Natomiast jeśli chodzi o rolnictwo, to w rolnictwie jest zatrudnionych około trzy procent społeczeństwa. Pomimo że produkcja rolna w tym kraju jest największa w Europie, co oznacza, że Francja posiada naprawdę wydajne rolnictwo, to jednak to właśnie usługi i przemysł zadecydowały o tym, że jest to jedna z najważniejszych ekonomicznie gospodarek na świecie. Oprócz rolnictwa cała gospodarka charakteryzuje się wysoką wydajnością pracy. Przedsiębiorstwa produkcyjne są wyposażone w najnowocześniejsze osiągnięcia techniki, a znaczną część pracy wykonują roboty i maszyny. Zapraszam. Sam przemysł to gałąź gospodarki, która zajmuje się produkcją przedmiotów, substancji, maszyn i urządzeń. Przemysłem jest również wydobywanie surowców mineralnych, wytwarzanie energii elektrycznej oraz dostarczanie wody i odprowadzanie ścieków. Najważniejszą jednak częścią przemysłu jest przetwórstwo przemysłowe, a zaliczymy do niego produkcję artykułów spożywczych, produkcję wyrobów tekstylnych, odzieży, produkcję metali, maszyn, samochodów, samolotów czy urządzeń elektrycznych albo optycznych. Początkowo przemysł we Francji rozwijał się dzięki złożom surowców mineralnych, takich jak gaz ziemny, rudy żelaza czy węgiel. Rozwój górnictwa pociągnął za sobą powstanie zakładów produkcji metali i energii elektrycznej. Poza surowcami mineralnymi istotny wpływ na przemysł przetwórczy miało rolnictwo, które we Francji ma bardzo dobre warunki rozwoju, a dodatkowo ma bardzo długie tradycje.
Jednak te gałęzie przemysłu, czyli przetwórstwo rolne i surowców mineralnych, stopniowo traciły i dalej tracą na znaczeniu na rzecz nowoczesnego przemysłu, ponieważ niezależnie od rozwoju wytwarzanych produktów, zakłady przemysłowe mogą być bardziej lub mniej nowoczesne, ale największe znaczenie mają metody, jakie stosuje się w pracy. Mam tu na myśli technologię, bowiem we Francji działa bardzo dużo nowoczesnych zakładów przemysłowych wykorzystujących nowoczesne technologie. Można po prostu powiedzieć, że we Francji w głównej mierze produkuje się wyroby zaawansowane technologicznie, z których największe znaczenie mają produkcja samochodów i innych środków transportu. Zresztą odkąd pamiętam, mówiło się, że francuskie samochody mają napchane strasznie dużo elektroniki. W czasach, kiedy większość samochodów miała szyby otwierane na taką korbkę, to we Francji już wtedy były elektrycznie otwierane szyby. Czy podgrzewane lusterka, albo elektronicznie regulowane fotele, albo hydrauliczny system podnoszenia auta, który uruchamiał się zaraz po odpaleniu samochodu. Nie sposób tu pominąć francuskie marki, takie jak Peugeot, Citroën czy Renault, które oczywiście mają swoich zwolenników i przeciwników, ale na pewno nie sposób im odmówić wysokiego standardu. Ponadto często słyszeć można o samolotach takich jak Airbus czy wojskowe Mirage, albo o helikopterach Caracal. Dodatkowo Francja produkuje statki kosmiczne, które są wykorzystywane do transportowania satelitów na orbitę. Istotną rolę w przemyśle tego kraju stanowią jeszcze kosmetyki czy inne wyroby chemiczne albo farmaceutyczne. Produkcja wszystkich tych produktów jest możliwa za sprawą dobrej współpracy przedsiębiorców reprezentujących omawiany właśnie przemysł i naukowców, którzy reprezentują usługi, o których za chwilę powiem kilka słów. Dlatego też często przedsiębiorstwa lokowane są w pobliżu ośrodków naukowych. Obszary koncentracji takich firm i instytucji nazywamy technopoliami, których we Francji znajduje się kilkadziesiąt. Na przykład Paryż albo Bordeaux czy też Lyon. Wspomniałem, że rolnictwo we Francji ma długą tradycję, a konsekwencją tego jest w dalszym ciągu ważna dla gospodarki tego kraju produkcja artykułów spożywczych i napojów. W końcu jest to kraj z najbardziej znanymi na świecie serami i winami. Do nowoczesnego przemysłu zaliczymy też produkcję energii elektrycznej, która we Francji jest po prostu tania. I znowu można powiedzieć, że ten sektor jest bardzo wydajny, bo Francja produkuje nadwyżkę energii, która to nadwyżka jest sprzedawana za granicę. Ogólnie warto też wspomnieć, że we Francji aż siedemdziesiąt procent energii jest produkowana przez reaktory jądrowe, których we Francji jest aż pięćdziesiąt procent. Kolejne dwadzieścia procent jest generowana z energii wodnych. Dzięki tak rozwiniętej strukturze produkcji energii Francja emituje bardzo niewiele szkodliwych gazów.
Wszystkie powyższe gałęzie przemysłu rozwinęły się dzięki kilku istotnym cechom, dla których, do których zaliczymy. Przede wszystkim współpracę z ośrodkami badawczymi i naukowymi, możliwie niewielkie zużycie surowców naturalnych, wytwarzanie produktów zaawansowanych technologicznie, dalej możemy powiedzieć o wykorzystywaniu nowych technologii do produkcji, a tym samym zastępowanie pracy ludzi przez pracę maszyn, ale także przyjazne dla człowieka warunki pracy. Choć ja wiem, że wiele osób, które wyjechało do pracy we Francji, na przykład przy zbiorach, może się z tym nie zgodzić. Ale myślę, że jednak jeśli popatrzymy tak summa summarum ogólnie na całą Francję, no to ten argument jest jak najbardziej słuszny. I na koniec, chyba jako siódmy argument, warto powiedzieć o tym, że jest tam dbałość o środowisko przyrodnicze. To był przemysł. Natomiast, tak jak powiedziałem, we Francji w usługach pracuje około osiemdziesiąt procent społeczeństwa, generując ponad osiemdziesiąt procent P K B. A co to jest to P K B? Wypadałoby powiedzieć o tym kilka słów. Otóż P K B to w największym skrócie jest suma wszystkich dóbr i usług wytworzonych w danej gospodarce. Obecnie wzrost gospodarczy jest ściśle powiązany z wartością P K B. Gdy wskaźnik rośnie, to mówimy o tym, że gospodarka się rozwija. A gdy w przynajmniej dwóch okresach, kolejnych okresach, na przykład w kwartałach, jego wartość spada, to według definicji występuje recesja. Ekonomiści uważają, że dzięki P K B można porównać wielkości dwóch gospodarek, na przykład dwóch państw, oraz zbadać zamożność społeczeństwa przez podzielenie całego P K B przez liczbę mieszkańców danego kraju, a wtedy powiemy o P K B per capita. To tak w największym skrócie, ale gospodarka jest jeszcze bardziej złożonym ustrojstwem, które jest również bardzo ciekawe, a do określania poszczególnych państw można korzystać też z innych wskaźników niż P K B, ale to absolutnie nie jest temat na dzisiaj. Niemniej jednak, wracając do usług, to nie są one związane bezpośrednio z wytwarzaniem produktów, ale tak jak powiedziałem, są one najważniejszym elementem gospodarki Francji. Niezwykle istotnym elementem w tej układance jest transport, który jest powiązany z produkcją środków transportu. Istotne miejsce zajmuje tutaj transport samochodowy, jednak transport samolotowy i kolejowy również jest bardzo rozbudowany. Ciekawe jest też to, że dzięki kolei dużych prędkości, zwanych T G V, na pewnych odległościach szybciej jesteśmy w stanie przemieszczać się koleją niż samolotem.
W ogóle to T G V jest liderem, jeśli chodzi o europejski rozwój kolei dużych prędkości. Koleje te na większości odcinków rzadko kiedy jadą z prędkością mniejszą niż dwieście kilometrów na godzinę, a na testowych odcinkach osiągają prędkość nawet pięćset siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. To tak jakbyśmy przy takiej prędkości z Krakowa do Gdańska jechali około godziny. Natomiast obecnie jedziemy mniej więcej siedem godzin. No ale dobra, ktoś może powiedzieć, dobra, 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 ale to jest testowa prędkość. A ja odpowiem, okej, ale wystarczy, żeby pociąg jechał ze średnią prędkością, czyli około trzysta kilometrów na godzinę i ten odcinek z Krakowa do Gdańska pokona w zaledwie dwie godziny. No ale może kiedyś. We Francji ważną rolę odgrywają również usługi telekomunikacyjne czy też turystyczne. Francja jest w końcu najczęściej odwiedzanym państwem na świecie przez zagranicznych turystów. To znaczy, jeśli pominiemy ostatnie czasy związane z wiadomo czym. Jeśli zastanowimy się jeszcze przez chwilę, to zapewne dojdziemy do wniosku, że faktycznie francuska gospodarka jest silnie dominująca, co przejawia się na przykład tym, że w Polsce przecież nie brakuje francuskich sklepów, banków, a zapewne często też korzystamy z francuskich usług telekomunikacyjnych, których własność również jest powiązana z gospodarką francuską. Być może czasami też korzystamy z samochodów, które zostały wyprodukowane przez francuskie firmy. To wszystko myślę, że może nas skłaniać do wniosku, że gospodarka tego kraju jest ekspansywna. Podsumowując to wszystko, to mam nadzieję, że kiedyś i na nas przyjdzie czas. A tymczasem do usłyszenia.